Dzień dobry i zaczynamy wtorek. Śniadanie mistrzów, czyli kanapki z pasztetem pomidorowym i z ogórkiem. I jeszcze będzie wcześniej siemię lniane, a później witaminki D trzy, witaminka D trzy i później sobie zjem, wypiję witaminę C. No, także tak zaczynamy wtorek, a za oknem minus pięć stopni. Jeżeli chodzi o wrażenia na szybko, takie wiecie, po pierwszym użyciu tego kremu do ciała, do suchy, do skóry suchej i bardzo suchej, zawiera on certyfikowane masła shea i cztery olejki, oliwki, awokado, moreli, pestek, porzeczki. Odżywia i regeneruje. Powiem Wam, że ten niebieski bardziej pachnie kremowo, ale ten świetnie się wchłania. Naprawdę, słuchajcie, uciekam jeszcze. Bardzo dobrze się, naprawdę, bardzo dobrze się wchłania. Nie pozostawia tłustej takiej warstwy na ciele. Także jeżeli macie suche miejsca, szczególnie, nie wiem, łokcie czy pięty są suche, to świetnie naprawdę się sprawdza w takich miejscach. On kosztował jakoś chyba sześć złotych w Biedronce. Także nie są to jakieś wielkie pieniądze, a za trzysta mililitrów uważam, że warto. To ja zanim zacznę przygotowywać do obiadu, bo dzisiaj będę robiła kurczaka w majonezie z marchewką. Ja już Wam ten przepis chyba kiedyś pokazywałam. To tak sobie stwierdziłam, że w międzyczasie miały być te płatki, które wczoraj Wam pokazywałam, bo ja ich nie zużyłam, te, które były w lodówce. Ale dzisiaj zrobimy inteligentne płatki kolagenowe Marion Spa, aktywna warstwa, kolagen, potrójne działanie, tu było, bo obcięłam. Głębokie nawilżenie poprawia sprężystość i elastyczność skóry wokół oczu, coś takiego. Te płatki nakładamy na trzydzieści minut, zdejmujemy płatki, niewchłonięty żel wmasowujemy w skórę tutaj pod oczami i nie zmywamy tego wodą. Użyć płatka bezpośrednio po otwarciu. W przypadku kontaktu z oczami przemyć je dużą ilością wody. Zobaczymy, jak to tam się... O, one dosyć są, tak powiem Wam, Dosyć dobrze nasączone te płatki. A one są na takiej tacce, że tak powiem. I są dwie sztuki. No muszą być dwie sztuki. Zaraz zobaczymy. Aha. I jak to tam było? Muszę zerknąć jeszcze, wiecie, jak to się... Mm, yy, gładką stroną pod oczami, tak aby przylegał do... Zaraz wrócę. Wygląda to trochę śmiesznie, tak jak patrzę tutaj w podglądzie. Takie chropowate pod spodem, takie widzicie, coś ma. Ale są naprawdę bardzo dobrze nasączone. Także jest godzina, która po dziewiątej, przed dziesiątą jakoś sobie, o to mi się już widzę, skóra sucha zrobiła. Także zdam Wam później relację co i jak. Na razie wrażenie ok, dobrze się przykleiły, nie odkleiły się od razu, bo czasami jest tak, że jak płatki, wiecie, przykleimy, zrobimy tak, to po prostu to nam wszystko odpada, a tutaj jest super. Także trzydzieści minut, ja w tym czasie przygotowuję do obiadu. I co? Ja już sobie, słuchajcie, kurczaka, jak widzicie, pokroiłam w kostkę. Dodałam oliwy, tej, którą Wam pokazywałam kiedyś w holu z... To była z Lidla, nie z Lidla, z Netto. I powiem Wam, że ona się super sprawdza. Naprawdę bardzo fajna. Polałam troszeczkę oliwą tego kurczaka. Teraz doprawię pieprzem kolorowym. I tutaj mam sól himalajską, tą różową. Też troszeczkę dodam. Dam troszeczkę jeszcze papryki, tylko muszę sobie jej poszukać. Miałam robić, e, miałam robić e, sałatkę z tuńczyka. Okazuje się, że niestety zmiana planów i nie będę nagrywała Wam z tuńczyka, tylko po prostu moje dziecko. E, z racji tego, że miałam dużo fileta, to stwierdziłam też poniekąd, że zrobię po prostu sałatkę z kurczaka z ryżem, e, z ryżem e, i z kukurydzą, ale niestety bez ananasa już i bez rodzynek, bo moje dziecko średnio lubi. No a jak chcemy wszyscy jeść, to wiecie. Ja tam się przemęczę. Dla mnie to, czy ono ma, ta sałatka ma ananasa i rodzynki, no to no wiadomo, jest to troszeczkę inny smak, ale zjem i taką. Chyba że po prostu podzielę jej i zrobię trochę takiej, trochę takiej, zobaczymy. I co jeszcze? Dałam paprykę słodką, jak widzieliście. I dodam jeszcze troszeczkę czosnku takiego kolorowego.
O. I to będzie wszystko. I teraz tego kurczaka wymieszamy, odstawię go na jakąś godzinę, nawet na więcej, bo jest dopiero chwilę przed dziesiątą, więc na pewno na dłużej odstawię go do lodówki. W międzyczasie sobie zetrę też marchewkę i też wymieszam, odstawię i później wszystko połączę. I w porze obiadowej już będziemy łączyć oba składniki, i marchewkę, i kurczaka. I co, chwila teraz prawdy. Ja miałam czterdzieści pięć minut te płatki pod oczami i naprawdę super już wyschły. Nie ma, nie mam w ogóle nic, wiecie, tutaj um, tego żelu. Mhm. Nie mam żelu, on się całkowicie wchłonął w, w skórę. Powiem Wam, że skóra jest fajnie tutaj napięta. Czułam to napięcie podczas trzymania tych płatków pod oczami. Podobało mi się to, że one, nie wiem, bo ja tutaj czytałam, to nic nie było, że one mają jakieś tam chłodzące, wiecie, że będą chłodziły czy coś takiego. Ja czułam takie przyjemne chłodzenie, no wiadomo, żelowe, no to może też od tego, ale naprawdę bardzo fajne napięcie. Co one miały zrobić? Głębokie nawilżenie, poprawia sprężystość i elastyczność wokół oczu, to na pewno. I czuję jeszcze taki przyjemny chłód pod oczami, naprawdę super. Nie odkleiły się przez te czterdzieści pięć minut, po prostu zajęłam się, wiecie, robieniem obiadu i tak jakoś mi zeszło, że teraz zobaczyłam, że już można by było, bo one gdzieś już tam w kącikach już po prostu nie było tego żelu i dlatego, i dlatego po prostu już postanowiłam to zdjąć, ale mówię, płatki są suche, nie ma w nich po prostu już nic, także wygląda jak takie plasterki. No. Także jak najbardziej fajne, przyjemne płatki na trzydzieści minut. Można i dłużej, chociaż nie wiem, czy to wiecie, jest sens ryzykować. No ja akurat sobie zaryzykowałam, ale to różnie bywa. Także cóż, zmykam dalej robić obiad. Ja już mam marchewkę startą. Tu już mam marchewkę startą do obiadu. Również z, troszeczkę dodam do tego oliwy i przypraw, ale naprawdę niewiele, tylko pieprz kolorowy i odrobinka soli. Tak, tylko te dwie przyprawy, nic więcej.
I to też sobie troszeczkę odczeka, a później połączę wszystko w jednej misce, ale zobaczycie to później. A tutaj już mam kurczaka do sałatki. Tutaj się gotuje ryż w tej samej wodzie, co gotowałam wcześniej kurczaka, aby nie tracić wody i aby ryż przeszedł też smakiem tego kurczaka. Kurczak razem z marchewką został już wymieszany, dodany ketchup i majonez. Wszystko dobrze przemieszane, wymieszane. Tutaj mam już naczynie żaroodporne, jak widzicie, wysmarowane tłuszczem. Kurczaka przerzucamy do naczynia, przykrywamy, wstawiamy do piekarnika na godzinę. W międzyczasie oczywiście mieszamy. Po godzinie czasu wyjmujemy, znaczy zdejmujemy tylko pokrywę i naczynie pozostaje w piekarniku tak długo, aż marchewka będzie miękka. Kurczak w piekarniku już się robi. Ja tutaj już dokończyłam moją sałatkę. Mam tutaj dwie torebki ryżu, jedną całą pierś z kurczaka i dodałam do tego kukurydzę. Mam tutaj po odsączeniu dwieście czterdzieści gram. Taka troszeczkę, aha, i majonez. I troszeczkę osoliłam. I to jest taka okrojona wersja tej sałatki, ponieważ z reguły dodaję do tego jeszcze ananasa pokrojonego w kostkę oraz rodzynki wcześniej namoczone we wrzątku, aby wiecie, były miękciejsze, że tak powiem. No, a tutaj taka trochę uboga, brakuje mi koloru, bo te rodzynki fajnie dawały takiego ciemniejszego koloru i troszeczkę odznaczały się w tej sałatce, a tutaj widać tylko kukurydzę, która się wyróżnia. Także sałatka do lodówki, będzie na wieczór na kolację i czekamy na obiad. A teraz mały spacerek w pięknych okolicznościach przyrody. Zobaczcie, jak pięknie. Pięknie, zielono i spokojnie. Powiem Wam, że pogoda jest naprawdę przepiękna. Ja co prawda jeszcze w czapce i w szaliku, ale jak zwykle w krótkim rękawku, więc ja nie czuję, żeby było, wiecie, chłodno czy, czy coś. Ale naprawdę nic, tylko spacerować. Także my sobie zrobimy taki półgodzinny spacerek. Za chwilę do domu, bo znowu będą lekcje, on, lekcje online. Od piętnastej chyba do którejś, do szesnastej chyba jakoś tak. Także na dzisiaj będzie koniec, a później trzeba porobić jeszcze lekcje, które wysyłają nauczyciele na dzienniku. Także no, nie wiem, czy będzie słychać wiaterek, bo lekko zaczyna coś wiać.
A tu mamy bazie, może uda się jeszcze zerwać coś, co się nie rozwinęło, bo u góry to już widzę wszystko rozwinięte. No ale nic. Zobaczymy. Grunt, żeby nie wpaść, nie wpaść do rzeczki, która tutaj jest. Tak, to są bazie. No, bazie. Zobaczcie, a tam płynie jakieś takie brudna rzeczka. W tle pranko i prasowanko. My już po spacerze. Dobrą godzinę byłyśmy na spacerze. Powiem Wam, że było mi to potrzebne, chociaż, e, chociaż e, taki zastrzyk, wiecie, świeżego powietrza spowodował, że jak przyszłyśmy do domu, zrobiło mi się chłodno, przykryłam się kocem i na dwadzieścia minut straciłam kontakt ze światem. Kompletnie nie wiedziałam, co się dzieje, jak się przebudziłam. No wiedziałam, że jestem w domu, ale co się w tym czasie działo, to nie słyszałam nikogo, niczego kompletnie. Już w międzyczasie, jak byliśmy na spacerze, koleżanka poinformowała mnie o nowych zasadach, które od jutra będą obowiązywały. I faktycznie jest coś takiego, że od jutra, czyli od dwudziestego piątego marca, tylko wyjście do domu, znaczy wyjście z pracy, znaczy z domu do pracy, z pracy do domu, wolontariat, ważne takie sprawy naprawdę, które mm, możemy tylko osobiście załatwić. To tak, to będzie respektowane. W zgromadzeniach było coś takiego, że po dwie osoby będą mogły wychodzić, żeby nie było za dużych skupisk ludzi. I to ma być do jedenastego kwietnia. Tak, do jedenastego kwietnia. Także zobaczymy, czy Polacy rzeczywiście się do tego ustosunkują i nie będą biegać codziennie rano po, wiecie, po świeże bułeczki i nie wiem, po mleczko i po masełko, bo codziennie muszą mieć na przykład, nie wiem, świeże, albo bo on musi się codziennie przejść. Rzeczywiście, e, a właśnie jest, wyjątki, droga do pracy, do domu, wolontariat i niezbędne do załatwienia sprawy. E, także miejmy nadzieję, że Polacy się solidaryzują i będą stosować się do tego typu zaleceń, które tutaj nam rząd sugeruje, żeby to diabelstwo się dalej nie rozprzestrzeniało. Ale wiadomo, wszystko wyjdzie w praniu.
Nawet przed chwileczką wyświetliło mi się na pasku, że bardzo, bardzo dużej liczby, duży, dużego wzrostu zachorowań się spodziewają w najbliższym czasie, więc no, nie brzmi to optymistycznie na pewno. No ale miejmy nadzieję, że damy radę. Wielkanoc zbliża się dużymi krokami i szczerze powiedziawszy nie cieszy jakoś. Chociaż wczoraj, jak byłam w Carrefourze i widziałam te wszystkie gadżety wielkanocne, to powiem Wam, że gdzieś tam ciągnęło mnie, żeby podejść, zobaczyć, może już coś kupić. I tak sobie pomyślałam, że żeby chociaż dzieci miały namiastkę tej Wielkanocy, jak będę jechała teraz, nie wiem może czy w tym tygodniu jeszcze na zakupy, czy dopiero w przyszłym, to być może zrobię sobie już taką listę zakupów rzeczy, które mogą, wiecie, stać do tej Wielkanocy, nic im się nie stanie i po prostu już się trochę zaopatrzyć, bo nawet dzisiaj w telewizji, w telewizji mówili, że po prostu nie ma co spodziewać się cudów, jakichś promocji i tak dalej. No i oczywiście wiadomo, nie ma co robić zakupów w Wielką Sobotę czy piątek, bo to też raz, że może towaru zabraknąć, dwa, że będą duże skupiska ludzi i te ograniczenia metra, czy tam po dwie osoby, to to chyba nic nie da nawet. Także, także cóż, moi drodzy, ten dzisiejszy vlog zakończymy. Ja teraz chwileczkę sobie nadrobię zaległości, muszę jeszcze sprawdzić e-dziennik, czy tam coś nowego nie doszło, bo nasza szkoła chce, próbuje chyba właśnie, jak to się mówi, chcą zrobić tak jak są teraz te lekcje online, to po prostu tak, żeby nasza szkoła miała swoich uczniów. Zobaczymy, czy to, czy to wypali. Wczoraj dostałam maila, że w tym tygodniu być może będzie już to uruchomione, że mamy być czujni i zaglądać na e-dziennik, także zobaczymy, co to tam będzie ciekawego, czy to rzeczywiście wejdzie. No, także ja się z Wami już rozłączam. Pamiętajcie, siedźcie w domu, jeżeli możecie. Jeżeli musicie wyjść pilnie, no to oczywiście póki co jeszcze nikt tego nie zakazuje jako naprawdę pilnego, a nie tylko się pójście sobie, wiecie, żeby tylko się tak przejść po sklepach, nie wiem, pooglądać sobie ubranka albo pooglądać sobie mm, talerzyki, czy tam kubeczki, czy cokolwiek i, i, i cokolwiek, bo no dla mnie w tym momencie jest to najmniej ważne. Mm, także trzymajmy się, nie dajmy się i my widzimy się już jutro. Pozdrawiam, pa pa.